Czy to ktoś specjalnie tu powiesił, czy o co chodzi?
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku nagramy film z aplikacji RANDONAUTICA. Ja osobiście uważam, że ta aplikacja w ogóle nie działa.
Jak nie działa? Co nie działa? Jak działa? Ja oglądałem, widziałem i wszystko działa.
Nie, ja uważam, że ta aplikacja w ogóle nie działa, że to jest totalna ściema, ale wy nalegaliście, że...
Mówię ci. Nie, mówię ci, że to nie jest... Ale zobaczysz, przekonasz się, że to...
Nie, ta aplikacja nie działa, to jest totalna ściema.
Nie, działa. Właśnie działa.
Nie, ja uważam, że ta aplikacja nie działa i to jest totalna ściema. Jeżeli...
Zakład? Zakład?
Zamknij nawet mądrzejsi dwunastolatkowie w to nie wierzą.
Nie, zobaczysz, zobaczysz.
Dobrze, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. My pojedziemy tak jak DJ Paukerson i reszta ludzi, którzy wierzą w tą aplikację, pojedziemy tak na to miejsce i sprawdzimy, czy ta aplikacja działa, czy RANDONAUTICA działa. Ja uważam, że ta aplikacja to jest totalna ściema, generuje byle jakie punkty na mapie, żeby po prostu zarabiać pieniążki z reklam, no wiadomo, tak jak...
Nie, to jest nieprawda, to jest nieprawda, nie.
Oczywiście, że to jest prawda, ta aplikacja w ogóle nie działa.
Nie, to nie jest nieprawda. Przekonasz się.
No ale cóż, jeżeli już zasubskrybowałeś kanał, specjalnie dla was pojedziemy na 5 wybranych miejsc przez tą aplikację i sprawdzimy, czy aplikacja może działać.
Nie, działa właśnie.
Oczywiście, może być tak, że po prostu ludzie, którzy przyjadą na to miejsce, które wygeneruje nam aplikacja, bo aplikacja generuje podobne miejsca, zostawią jakieś pierdoły, nie wiem, jakieś robale, czy tam widziałem, że żonny przygód tam, komuś tam zostawili robale, typek nazywa się Żonny Przygód na YouTubie i zostawili mu worek robaków.
To nie, one są serio nawiedzone, te miejsca, to nie...
Oczywiście. Nie są nawiedzone.
Naprawdę są nawiedzone.
Dobrze.
Ale ja też tak słyszałem, że jednak są.
Tam naprawdę straszy.
Ja uważam, że to totalna ściema. Nie wiem, co ty uważasz, ten dredziarz.
Sprawdzimy, no. Krótko.
A ty, Karinka?
Jak tam straszy, to ja tam nie idę. Zostanę w aucie.
Ale tam ściema, jak nie wiem, nie?
Ale jakaś ściema, co ty w ogóle gadasz?
A ty co ty w ogóle tu robisz? A co on tu w ogóle robi?
Jakaś...
No jak co, kazałeś mi przecież.
No przyprowadziłem go, powiedziałem, żeby przyszedł do nas.
Ja ci kazałem?
Nie, ja mu kazałem.
Ja też wam kazałem.
Siedział sam z kamerą w łapie, mówię, dobra,
Farby na ławce.
Wiesz, po co on tu przyszedł?
idziesz z nami.
Wiesz, po co mu ten kanał nie idzie? I on mówił, że musi nieraz do nas przychodzić, żeby mu fame leciał.
Ale obgadywacze, obgadywacze najgorsze.
Dobra, nieważne. W każdym razie zaczynamy naszą przygodę z aplikacją RANDONAUTICA.
No serio.
Udowodnię wam w dzisiejszym odcinku, że ta aplikacja totalnie, ale to totalnie nie działa. Jeżeli wydarzy się coś niezwykłego, na pewno będzie to w filmie. Także 5 wybranych miejsc. Zapraszam Państwa do oglądania. No i co, Karinka? Klikasz?
Ale co ja mam
Co klikasz? Dopiero co wzięła
Kliknij, że jesteś
kliknąć?
telefon do ręki.
pełne, że się zgadzasz, kliknij, już. No wszystko się zgadza.
No ale to już jest, weź się uspokój.
Zgodzone już jest.
Zgadzamy się, zgadzamy.
Dobrze, dajcie. Anomalii, tak? Chcecie anomalię jakąś, dobra.
Plamistą?
A to po angielsku jest?
No niestety, po angielsku.
A nie, jest trochę po polsku, trochę po angielsku.
Dobra, wybraliście anomalię. No i cóż, trzeba teraz wybrać punkt. Wysyłamy lokalizację, wybieramy punkt, na jaki mamy się udać i zaraz będziemy wiedzieć.
No zobaczymy, czy to działa, nie? Jestem ciekawy w sumie.
Szczerze nie wiem, jak to działa.
Ja pierwszy raz w życiu słyszę o czymś takim, chyba jestem jakiś
To działa, zobaczycie.
O.
zacofany.
Co, wysyłanie nie powiodło się, ponów próbę.
Zobaczycie, to działa.
Ja pierwszy, że coś takiego jest.
To działa, zobaczycie, że to działa.
Dobra, wygenerowało nam punkt, nie znam się na tym totalnie, power 3,6, nie wiem, czy to jest dużo, radioaktywny 62 metry.
Generation. Raczej chyba niedużo.
No dobra, sprawdźmy. Maps, gdzie to się znajduje? 7 minut stąd, drogi.
Samochodem chyba, tak?
Samochodem.
Samochodem.
To co, przemieszczamy się samochodem i co? I tam niby czekają na nas jakieś straszliwe, upiorne atrakcje, w których możemy znaleźć jakieś skarby?
Atrakcje?
No chyba tak.
I jak, Jaszczur, myślisz, że aplikacja działa?
Nie, wydaje mi się, że ta aplikacja nie działa, ale jestem głodny i bym zjadł jakiegoś kotleta.
Aha.
Poczekaj jeszcze, bo ja chyba w bagażniku mam kotlety.
Pójdziemy coś zjeść?
Z obiadu dzisiaj zostały.
To dawaj, idź.
Tak, ja w kieszeni mam zawsze
Serio wzięłaś?
Nie, my zawsze pakujemy ogólnie ze sobą, nie do plecaka.
ja zawsze ze sobą noszę akurat do kieszeni kotlety.
Masz?
Tak.
To weź.
Dobra, to jak tam dojedziemy na miejsce, to wyciągnę.
Dobra, do lokalizacji 6 minut tak naprawdę mamy, widzimy się już na miejscu, będzie strasznie.
No zobaczysz, że...
Zobaczę, zobaczę, Mariuszku.
Ducha zobaczy!
Co zobaczę? Ducha zobaczę?
Ducha!
Serio są duchy.
Dupę zobaczę twoją chyba.
<laughs> Dupę!
Jak... Ty, miejsce docelowe jest podobnież tam.
Dawaj w te krzaki wejdź.
Ty, ale to jest dziwnie, nie? Ale to nie, no raczej nie są opętani. Czy są?
Ale w ogóle są dziwnie.
Dobra, wychodzimy.
Opa, ta typiarka rzuciła coś z balkonu.
Ja jestem ciekawy.
I co, i myślisz, że tutaj będą opętane rzeczy?
No ja nie sądzę, ale no dziwne miejsce.
Tu będą, tu są.
Tak? Jesteś
Sprawdźmy to.
Ta
pewny, że są tutaj?
Dawaj, otwieraj.
aplikacja działa, to jest, naprawdę.
No dobra, to wyjdźmy może.
Nie, może nie.
A przepraszam bardzo, bo tutaj nam pokazuje na takiej aplikacji, że tu jest gdzieś opętane miejsce. Opętane. Nie ma?
Bo tu jest tak, mamy taką grę, RANDONAUTICA się nazywa i pokazuje, że gdzieś tu jest punkt z tej gry. To nie słyszeliście.
Czyli nie ma tutaj opętanych miejsc.
Może są, skąd wiesz, no słuchasz się ludzi, no może są, no.
Ale to pokazuje chyba tam.
Może ludzie nie
Ale gdzie miałoby być to miejsce opętane?
Może się rozejrzymy po prostu po okolicy.
Tu nic nie ma, stary.
No stary, no pokazuje mi, że tu jest. Czekaj. Tu, gdzieś tu.
Rozejrzymy po okolicy.
Nawet policja przyjechała.
O, to może jednak jest to opętane miejsce tu, co?
Nawet policja jeździ obok.
Tak, ale tak serio, no co?
Nie wiem, mi się wydaje, że taka ściema jest, nie?
Przecież tu nawet nie ma żadnego miejsca, które by mogło być.
Ale nie jest się.
Dobra, ja chyba nie nagrywam z tego
Nie,
Ale tu nic nie
filmu.
nie, nagrywaj to, bo to jest...
ma, to jest sam chodnik i nic więcej. To jest chodnik i nic więcej tu nie ma.
Nie, ty zobacz te krzaki, zobacz jaki to jest, zobacz
Co ma być tu opętane?
No dawaj, wejdź tam i szukaj.
to. Jaki to jest porysów.
No wchodź w krzaki, no poszukaj, no.
Nie, ja tam nie chcę wejść.
No wejdź, może coś znajdziesz.
Tam na pewno coś jest, tam się coś patrzy.
Coś...
Co się ty gadasz? To jest reklama na szybie.
Dobra, jedziemy stąd.
No jak, no już koniec szukania,
No tu nic nie ma, stary.
Nie, ja bym
to ale trzeba szukać.
Ale możemy się rozejrzeć, tam możemy się przejść po prostu, zobaczyć. Może to nie jest, pokazuje to miejsce, ale trzeba zobaczyć dokładnie.
To trzeba szukać, myślisz, że przyjdziesz nagle, zobaczysz i to i będzie?
Inną lokalizację może.
Obszar większy musimy obadać, mi się wydaje.
Tam coś się patrzyło. To działa, ja to widziałem, ja to oglądałem, to działa.
Ty, może tam trzeba wejść i może te pomieszczenie, co jest tutaj szyba, może tam jest, nie wiem, chowają trupów.
Nie wchodźcie tam. Nie wchodźcie tam.
Dobra, jedziemy na inną lokalizację. Ja bym wyjechał poza miasto.
Nie, tak. Chodźmy poza miasto, bo to jest strasznie, bo ja to widziałem i to działa.
Ja tu nic strasznego nie widzę.
Ojoj, ojoj.
Nic strasznego tu nie ma.
Znaleźliśmy punkt drugi, ostatni w Warszawie. My mamy ogólnie poszukać 5 punktów, które będą łącznie, bo Mariusz bardzo chce nagrywać ten odcinek jednak.
To jest, bo to działa.
Dobrze, ile to jest, Karinka?
9 minut.
9 minut. Co, Karinka?
To wskazuje na ten budynek.
Na ten?
Na ten, no.
Ale że w środku?
W środku.
Idziemy?
Nie no, szczerze mówiąc można iść.
Mówiłem, że jest strasznie, to macie teraz za swoje.
Ale tam światło się świeci.
A, strasznie.
Czy to z dworu?
To nie jest straszny budynek, po prostu jest rozwalony i tyle.
Co?
Ale w ogóle zobacz, ile tu ludzi pod tym stoi.
Tam się pali światło, czy nie?
Ja mam wrażenie, że tam po lewej u góry się pali, chyba że tak przez
No zobacz, widzisz, co tam się dzieje?
Patrz, patrz,
zewnątrz.
Może to jest budynek mieszkalny.
butelka tam jakaś się rozbiła.
Dobra, dawajcie, normalnie, wchodzimy tam.
Się rozbiło.
Co robisz, dredziarz?
Dawajcie, chodźcie za mną.
Wjazd na chatę, mordo robię.
Tędy można przejść normalnie. To jest przejście.
No dobra, no to dawajcie.
O Jezu.
Idź pierwszy, idź
Jezu, co?
Uważajcie pod nogi.
pierwszy.
Macie jakieś światło? To jest ciemno.
Bez przesady, jest jasne, ja widzę wszystko na kamerze. Praktycznie.
Nieprawda.
I co, niby tutaj tak strasznie?
No raczej nie. I nie wiem,
Raczej bym polemizował.
No opuszczony budynek i tyle, no.
czy chce mi się tam chodzić po tym gruzie. Nie wiem, czy mi się chce tam wchodzić.
Opuszczony budynek? Gruz, to jest naprawdę strasznie.
Nie, nie jest strasznie, jest dziadowsko.
Ale chce ci się po tym chodzić, to idź sam, poczekamy na ciebie.
Mówiłem ci, że ta aplikacja to fake jest.
Nie, nie jest. Wejdziesz, to zobaczysz i się przekonasz i już nie wyjdziesz.
Ale czego ty szukasz?
Już nie wrócimy do domu.
Może coś znajdziesz, może nie. Może coś będzie tam, a może coś będzie tam, może
Nie, nie, nie,
Gdzie to jest Karina?
będzie coś tutaj.
Tam dalej trzeba iść.
nie,
No dobrze, dawajcie. Karinka, to tu?
Tak.
to wygląda dziwnie.
Tylko nie wiadomo, czy piętro
Dalej?
Mówiłem ci, zobacz, tam coś
wyżej, czy piętro niżej.
Gdzieś tutaj, ale...
wisi, zobacz. Zobacz, tam coś wisi.
Co wisi?
Co to jest?
Co wisi? Nic nie wisi tam. Strasznie, nie strasznie. Tu w ogóle nie jest strasznie.
Dobra, byliśmy w tylu strasznych miejscach naprawdę już, że nie robi to na mnie żadnego wrażenia.
Nie, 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 to są taśmy.
Nie robi to na mnie żadnego Ale w wielu już byliśmy w tylu miejscach takich samych.
To dla mnie też w ogóle to wrażenia nie robi. Ale powiem ci, że dobre miejsce wskazało. Mimo wszystko jakby ten, no to takie nawet okej te miejsce jest.
Słyszycie? Słyszycie?
Co mam słyszeć?
Ty, a te...
No co, pewnie pociąg jedzie gdzieś dalej. Dobra, bez przesady.
Szczury rozwalone. O Jezu, tu szczury są pozabijane.
Tu są szczury pozabijane.
Dobra, chodźmy w to miejsce, Karina. To dalej jeszcze? Ile jeszcze dalej?
50 metrów.
No, powiem wam, że zaczęło się robić strasznie.
Ej, nie, ale tutaj... No to zrobiło wrażenie trochę.
Tu już jest taki cringe.
Powiem szczerze, że...
Nie, już słabo jest.
To wygląda jak serio w jakimś Outlaście, w jakiejś grze komputerowej z upiorami i różnymi duchami.
Co, dalej?
Tak, tam, no.
Tam?
O!
Musimy iść przez ten korytarz?
Ale zobacz, ile tu jest pomieszczeń.
Karina, musimy iść przez...
Tak.
Boisz się?
Tak.
Nie idź tam. Mówiłem wam, że to nie jest łatwo.
Ile tu jest pomieszczeń.
Co tam?
Wszystko jest zawalone, stary. Ale naprawdę, no to zrobiło jakieś tam wrażenie na mnie. Nie powiem, że nie.
Tu jest drzewo, zobacz, jak to wygląda. Jest jedno drzewko na ziemi.
Cicho, zamknij się, hejter, zawsze musisz panikować.
Nie, tylko to działa.
No jest trochę creepy, jak w grze komputerowej.
Tam chyba winda kiedyś była. Nie wiem, co tam jest. Dredziarz! Słyszeliście te krzyki?
No, słyszałeś to?
Gdzie to jest, Karina?
Przerażające.
To jest tam?
Ja tam nie wchodzę, nie wchodź tam, nie idź tam.
To jest tu?
Ale co wy chcecie tam zobaczyć?
Nie idźmy tu.
Tam ktoś jest, tam ktoś jest. To oni.
Kto tam idzie?
Co jest?
Jaszczur? To oni.
A dobra, to jaszczur, dobra, to nieważne. Tak straszą. No co, wchodzimy chyba, nie?
Uważajcie na dziury!
Uważajcie pod nogi, bo tu jest pełno dziur i można łatwo spaść.
Tu nie idź, tu nie idź.
Dobra, i kto idzie? Idziesz ze mną, dredziarz?
No pójdę z tobą.
Chodź, Karina.
Nie no, zostaw Karinę, niech poczeka na nas.
Tu nie idźcie.
O, ale tu jest creepy. Ci powiem, że... Jezu.
Dobra, chcecie się
Już tutaj szukać?
What the fuck? What the fuck?
No to wygląda miejsce, w którym ktoś mógł coś ukryć, nie? Ale Melinka, uważaj, uważaj na głowę, bo pajęczyny są.
Ale ty...
Uważaj, bo nie, jeden niewłaściwy ruch i spadasz, nie? A uwierz mi, że czy spadniesz tu, czy tam, nie utrzyma cię, to spadasz automatycznie na dół i jest katastrofa. Po co wy tu wchodzicie?
Uważasz to miejsce za zaliczone, czy nie?
Nie, ponieważ nie byliśmy wszędzie, ale no... Czegoś się...
Ale czy uważasz, że jest strasznie tu?
No w skali tak od 1 do 10 wydaje mi się, że...
7. 6.
No 7, 7. 7 to jest taka odpowiednia ocena, jeśli chodzi o to miejsce. Wydaje mi się, że możemy stąd uciekać.
Dobra, Karina, masz to miejsce? To jest tu?
No tutaj, no a nie widzisz opuszczone miejsce?
No i co, wydaje ci się, że to to?
Zobacz, ma zabite okna. No widzisz, że ma zabite okna.
Zobacz, jakie tam wejście jest dziwne, takie wielkie.
A co ty myślisz, co tu było? Widzisz to takie wielkie?
Wejście to właśnie nie ma wejścia, musimy
Co tu mogło być tutaj?
Nie mam pojęcia.
znaleźć. To jest wejście do sali gimnastycznej.
Ale dzikie to jest. Jak wejście?
To szkoła.
To wygląda jak wielka brama wjazdowa do Hogwartu jakiegoś.
Ale czekaj, bo to nie pokazuje na tutaj, tylko to jest gdzieś tam.
No do Hogwartu właśnie.
Jak gdzieś tam? W sensie?
To chyba o to chodzi.
Są nowe wieżowce.
What the fuck?
Co jest?
Różaniec.
To to miejsce pokazuje?
Czemu to co mówiłem wam?
To miejsce pokazuje Karina?
No tak, no tak, dokładnie to.
Ej, patrz, tu różaniec leży bez kitu, zobacz.
Mówiłem wam.
Widzisz?
No znicze jak znicze, tylko co one tu robią, no to nie wiem.
Tu jest jakiś różaniec. Mówiłem wam, że to jest straszne, żebyśmy tu nie przyjeżdżali.
Miał wypadek w tym miejscu.
To mnie nie...
Dlaczego ty z tą pałką teleskopową w centrum miasta jesteś? Ale dlaczego to pokazuje na znicze?
No tak pokazuje, no. To jest na pewno to miejsce.
Ale to jest centrum miasta.
No tak, są nowe wieżowce.
Zobacz, ludzie tu chodzą
No zobacz, to są nówka sztuka
Nic strasznego.
bez żadnego problemu.
Nie ma tu nic strasznego.
wieżowce, a tu nagle jakby nowy wieżowiec, trochę starszy niż nowszy, ale jednak jest w miarę nowy, ale opuszczony.
O, ale jest opuszczony.
Znaczy, nie wiem, czy jest opuszczony, ale okna ma zabite.
Kamerzysta, wchodzimy tam, czy odpuszczamy sobie?
Nie no, jak ma okna zabite, to na pewno jest opuszczony.
Odpuszczamy, czy wchodzimy?
Nie, pięć miejsc.
Nie możemy tam iść.
Wchodzimy, czy odpuszczamy?
Ja odpuszczam.
Ale jak mamy tam wejść? Gdzie tu jest wejście?
Ale to tutaj jest, chodzi o to miejsce. Ta aplikacja pokazała to miejsce, tak?
Tak, dokładnie tutaj.
Dokładnie w tym miejscu lokalizacja jest.
Więc nie musimy wchodzić.
No tak, no chcesz się szlajać.
I że to ma być creepy, tak?
No trochę jest, no.
A to też jest trochę, ale to jest bardziej i idziemy stąd, bo tu się stanie coś złego.
No nie wiadomo, co tam jest w środku, jakby nie patrzeć, nie?
Chodź stąd, proszę cię, chodź stąd.
Słyszałeś to?
To
To jest to
To
jest to?
miejsce?
pokazuje w tamtą stronę musimy iść.
A to nie jest przypadkiem cmentarz?
Jest.
Też mi się tak wydaje.
Chyba tak, bo to jakieś pomniki są nagrobkowe takie, nie?
No.
Mariusz, tutaj też byłeś?
No to...
To też jest straszne miejsce?
No bo ty wcześniej wiedziałeś, gdzie jest źle, a gdzie strasznie.
Tak?
Jak myślisz, jak podpowiada ci
Gdzie jest dobrze, no.
No na pewno to nie jest dobre miejsce.
intuicja? Dobra, idziemy tam, no nie będziemy się zastanawiać.
Idziemy, tak?
Daleko stąd?
No trzeba iść tam i w lewo skręcić.
Nie wiem, już po tamtych miejscach trochę mnie tak, nie wiem, dziwnie się czuję, nie? No to tak zawsze jest, no jak chodzisz po takich ruinach.
Dziwnie? Pusty to wygląda i strasznie.
No pokazuje, że tutaj, w tamtą stronę.
To są groby.
To są groby?
Tak.
Ale takie zbiorowe chyba.
Gwiazdki, może to są jakieś żołnierze.
Tak.
Ale to nie wygląda jak jakiś nagrobek.
No gdzie Karina? Pokaż dokładnie.
Nie wiem, moim zdaniem no, dziwnie to wygląda.
To nie jest straszne.
No to nie jest straszne.
To jest chyba po ukraińsku. Pa, cyrylicą to jest napisane. To się nie rozczytamy, co tu jest napisane.
Tam na samym...
O, jaki rok w ogóle stary. Pa, 944 mordo.
O Jezu, jakie to jest stare.
No. Ale tu obok w ogóle nie ma, to co?
To jest tam...
To tu nic nie ma, czy jest?
Tam na samym końcu.
Na samym końcu?
No nie chcę iść pierwsza. Czemu ja mam iść pierwsza?
Tam coś się świeci? Ej, tu mieściarki już przechodzą. Co tu się świeci za tym? Widzicie? Co to jest? Balon?
Balon w krzakach?
Nie.
What the fuck, weź to wyjmij, dredziarz.
Serio? To taka aplikacja, to pewnie ktoś przyszykował specjalnie pod tą aplikację.
Czemu balon jest?
Ale to nie jest straszne, że jest balon w krzakach.
Wow, ale straszne, ojej, się wystraszyłem.
Głupia jest ta aplikacja.
I to tutaj wskazywało?
No dokładnie tutaj.
Co znalazłeś? Pochwal się gwiazdkę.
A nie wiem, co to jest.
Balona! Balona wskazywała.
Może odłożę, żeby im nie przeszkadzać.
Na pierwszym miejscu nic, na drugim świeczki, teraz balon.
Odłożę na miejsce.
Co to jest za aplikacja?
Jak ktoś znajdzie, to niech zrobi zdjęcie, że tu był.
Ale cringe. Dobra, wracamy do was. Tak naprawdę zostawili nas tutaj samych.
Obsrali zbroję. Szukam następnego punktu.
Nie, mi się wydaje, że nie obsrali, tylko po prostu są tak leniwi, że nie chciało im się po prostu.
Myślisz? Nie no, Karina to się srała.
Myślę, że tak. Karina się srała, ale oni się nie srali. A Mariusz taki kurde chętny był, mówi, że to prawda, ta aplikacja i w ogóle, a zostawili nas w piździec.
No słabo, no ale co, no to lecimy dalej, bo film trzeba robić, a nie...
Dobra, tu miejsce, ile do tego miejsca?
No zaraz tu obok jest.
Ile metrów?
500.
I co?
No gdzieś tutaj zaraz.
Że co? Że tu?
No jeszcze gdzieś tutaj, zaraz, zaraz, do przodu jeszcze mamy. Tu te krzaki?
Ale to schizowo tutaj wygląda, nie?
O, domek dla ptaków. Widzisz? Ładnie. O stary.
Co?
No zobacz. Ja tam nie idę, ty sam se idź. Tam wisi coś na sznurku.
Co to jest?
No mordo, co to są za jakieś flaki z kota, czy co to jest?
What the fuck?
Ej, nie, ta aplikacja jest jakaś posrana, ty co to w ogóle ma być? Ty to ktoś specjalnie tu powiesił, czy o co chodzi?
Co to jest?
No nie, to wygląda jak coś zarżniętego, stary. Coś jest jak... Nie dotykam tego, fu.
Fu!
To cieknie z tego w ogóle. To jakieś świeże jest. To jest całe mokre, we krwi, czy nie wiem w czym.
Cieknie z te... Co ty dotknąłeś?
No nie dotknąłem, tu dotknęło mnie chcący. To wygląda jak jakieś płuco czyjeś. Ej, nie, no stary. O, masz jeszcze drugie tu wisi.
Ale obrzydlistwo. Znaczy dookoła czego nie ma.
Bo zobacz, co z tego cieknie w ogóle.
O, ta aplikacja jest nienormalna.
Zobacz, to krew chyba z tego cieknie.
A wiesz, co mi się wydaje?
Ale na ziemi krew jest, mordo. No zobacz, co tu się dzieje w ogóle. No stary. Jak ktoś takie rzeczy szykuje do aplikacji, to ma jest powalony na łeb, nie?
Nie, mi się wydaje, że ludzie po prostu, którzy wcześniej tu byli przez tą aplikację, zrobili to po prostu.
No mówię, że ktoś jest posrany, ta aplikacja jest chora, to do czego, co wy robicie, ludzie? To zobacz, mięso czy To nie wiem, to jest mięso? To wygląda jak flaki z kogoś wycięte.
Ale na tych wcześniejszych miejscach nic nie było.
No właśnie nic, a to jest za grubo już. Dobra, fu, weź, no. I co? Tycniesz?
Że co?
Dawaj, tycnij, nie masz psychy, nie tycniesz.
Trzymaj. Tycnę.
Dobra, to ja też tycnę. Nie, nie tycnę jednak. No nie tycaj tego! I co to jest?
Fu, nie wiem co to jest. Obrzydliwe.
Obsrane jest.
Nie wiem co to jest. Obrzydliwe.
Fu.
Fu, ale śmierdzi.
Ale z gnilizną taką wali, stary. Dobra, i co już?
Zaraz spierdalamy stąd, co?
Już nie ma więcej miejsc, tak? Czy są?
Nie, no są. No jak chcesz, to możesz szukać, ale ja chyba odpuszczam.
No nie, to słabe jest, stary, to ja się zaraz żygam, tu tak śmierdzi, to wygląda tak... To wygląda, jak ktoś kogoś obdarł ze skóry jakiegoś szczura i go sobie zawiesił tu. I jeszcze z tego cieknie coś. No stary, za grubo, za grubo, co tu się dzieje w ogóle?
Chodź stąd. A to jest centrum miasta praktycznie. Słyszysz?
W centrum miasta, ale w krzaczorach.
Weź to poproszę.
No to było creepy akurat. No zobaczcie, jak to wygląda. Zresztą jak ja bym tu przyszedł i nie wiedział tej aplikacji, to w ogóle bym nie wiedział, co mam myśleć. Bo teraz to jeszcze myślę, że może że jakiś debil to podłożył, a tak jak już przyszedł?
Jakiś debil to podłożył.
No stary, to się zesrał w gacie, że coś takiego wisi.
Nie wiem, ludzie, nie róbcie czegoś takiego.
W centrum miasta, w krzakach, mięso, czy flaki, czy co to jest cieknące z krwi? No kurde, paranoja.
Z psychole. Nie, no naprawdę, nie róbcie tego, nie używajcie tej aplikacji, bo jeżeli traficie na jakiegoś psychola, to może wam się po prostu stać krzywda.
Trzeba mieć porezany łeb.
W sensie my jesteśmy tutaj w dwójkę, to jest centrum miasta i chodzimy po centrum Warszawy, ale jeżeli nie chodzicie po centrum Warszawy i jesteście sami, to nie używajcie tej aplikacji. Nie polecam, naprawdę, bo jakby ktoś się czaił w krzakach na was, to byście mogli wy tam wisieć.
Stary, nie, dobra, chodź. Już nie idziemy nigdzie, dobra?
Dobra, wracamy do domu, powiemy wam szczerze, że nie korzystacie z tej aplikacji, bo jest totalnie popieprzona.
No,
Wydaje mi się, że jakieś psychole z tego korzystają.
to było grube, no grube.
W sensie, no to ta ostatnia rzecz, no po prostu... No nie wiem, ja bym z tego nie korzystał, jakbym miał korzystać, bo to nie wskazuje wam na opętane miejsca, tylko na miejsca, w których przyjdzie jakiś psychol, który inny używa tej aplikacji.
No tak, jeszcze wiecie, zaczai się na was ktoś na serio i będzie was chciał okraść albo coś, bo wykorzysta aplikację i coś się stanie. Moim zdaniem to jest niebezpieczne.
Tak, no bo to wskazuje te miejsca i te miejsca naprawdę są wydeptane ścieżki, są wydeptane szlaki na tych miejscach, bo tak, ludzie z tej aplikacji cały czas tam chodzą, więc nie korzystajcie z tej aplikacji, to jest popieprzone ścierwo.
No tak, widać, że tam ludzie łażą z tej aplikacji, nie?
Powalone ścierwo, nie korzystajcie z tego gówna, bo jeszcze może wam się coś stać, także no cóż, no ja też nie polecam.
Nie polecam, no.
Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia Państwu.